Tegoroczna trzecia edycja konkursu zgromadziła aż 200 uczestników, którzy przez 45 minut zmagali się z pytaniami testowymi. Emocji nie brakowało.
Uczestnikiem Wielkiego Testu Języka Angielskiego może zostać każdy, kto ukończył 16 lat. Tutaj jest to jedyne ograniczenie wiekowe, natomiast ze względów na wyrównanie szans wykluczyliśmy z naszego konkursu studentów filologii angielskiej, lingwistyki stosowanej, amerykanistyki, jak również pracowników tychże kierunków, jak również oczywiście lektorów języka angielskiego.
Wielki Test Języka Angielskiego cieszy się co roku bardzo dużym zainteresowaniem. Konkurs promuje znajomość języka i kultury krajów anglosaskich.
Pytania były niektóre dosyć interesujące, na przykład pierwsze było na temat imienia psa. To jak słyszałem, potem dyskutowałem z innymi uczestnikami, to było to jedno z ciekawszych pytań na pewno. Tak, może niektóre powiedzenia z części gramatycznej, bo większość, nie, znaczy nie większości, ale niektórych z nich nie znałem, więc czasem musiałem strzelać. W domu uczę się w sensie oglądania na przykład filmów po angielsku albo czytania artykułów po angielsku. Staram się samemu jak najwięcej angielskiego inkorporować w moim życiu codziennym. No oprócz tego jeszcze zajęcia w szkole angielskiej Linguaton. Taka podstawowa w sumie reguła to po prostu używanie go jak najczęściej w życiu. Po prostu otaczanie siebie jak najbardziej angielskim wszelkimi formami, że w ten sposób uczyć się i mówionego angielskiego, i czytanego, i no ogólnie być dobrym z angielskiego w każdej dziedzinie tego języka w ten sposób.
The best way to learn foreign language, in my opinion, is using the language in a conversation or watching, for example, watching videos and reading articles in that language. So using that language in a native setting.
Dwie pary uczestników uzyskały takie same wyniki, więc były potrzebne aż dwie dogrywki w celu wyłonienia zdobywców pierwszego i trzeciego miejsca.
I think that's a very important part of finding a job, and a lot of employers look at your ability to speak a language, English being the most, most important.
Na pewno znajomość angielskiego jest potrzebna i na pewno wymagana przez wielu pracodawców. No mimo wszystko otwiera możliwości na cały świat, pod każdym kątem praktycznie, więc no, na pewno jest to podstawa w dzisiejszym świecie.
Organizatorem konkursu było Centrum Promocji wraz z Centrum Nauczania i Certyfikacji Języków Obcych UMCS.